Hej, ostatnio w poście na Facebooku pokazywałem radyjko, które sobie niedawno kupiłem i w tej krótkiej recenzji po kilku tygodniach użytkowania opowiem, co mi się w nim podoba, co się nie podoba i czy warto było wydać na nie 1000 zł. Oglądałem również inne radia marek Bosch oraz Makita i tak najbardziej pasowałby mi Bosch GML 50, bo ma pilota, który akurat dla mnie byłby bardzo przydatny. W trakcie nagrywania filmów mógłbym szybko ściszyć, ale niestety nie ma DAB+, a to był dla mnie priorytet, bo lubię słuchać czwórki, którą niestety wyrzucili z częstotliwości FM. Także padło na DeWALT, tym bardziej, że mam też akumulatory. A więc tak, radyjko ma schowek na baterię. Problem w tym, że 5-amperowa już się tam nie zmieści, tylko mniejsza. Port USB do ładowania, AUX do podłączenia zewnętrznego źródła dźwięku. W schowku można otrzymać oczywiście coś innego, na przykład ładujący się telefon. Tu widoczny jest cały panel sterowania. Na razie nie działa, bo nie ma akumulatora podłączonego. Przewód. Ani długi, ani krótki. Na budowie to i tak pewnie podłączamy do przedłużacza. Z boku dwa gniazdka, można podłączyć inne urządzenia. Nie korzystałem póki co. Co tutaj jeszcze? Antena dosyć długa. I na pewno solidna, nie połamie się jak w tych tradycyjnych radyjkach. Obudowa wydaje się solidna. Te plastiki porządne. Podłączmy akumulator. Uruchamiamy. Jest na Bluetooth. Głośność ok, zasięg duży, to oczywiście zależy też od warunków zabudowy i telefonu. Zmieńmy tryb na radio DAB.
Następny jesteś, bo nadmiar ciepła męczy cię, lecz gdy się zjawiasz, ja bardzo lubię to.
Możemy zaprogramować sobie stację. Tu jest wyciszenie. Działa. Menu. Nie ma zbyt wiele ustawień, jest equalizer, ale z raptem 3 stopniami regulacji, także słyszalne różnice w zmniejszeniu czy podbiciu basów jest minimalne. Podłączę ładowanie. Telefon ładuje, ale niestety szybkiego ładowania nie ma. Głośność od zera.
Radio jak dla mnie gra wystarczająco głośno, jedynie do czego mogę się przyczepić, to regulacja jest mało wygodna. Trzeba się nakręcić tą gałką i często tak mam, że schylam się, robię pół obrotu i praktycznie żadnej różnicy w głośności. Brakuje mi też na przykład dedykowanej aplikacji, którą można by sterować stacjami, głośnością, strojeniem. No ale te radia są już kilka lat na rynku, trzeba czekać na nowe modele. Tutaj technika nie idzie tak szybko jak w smartfonach, telewizorach, gdzie co rok mamy nowe urządzenia. Dla mojego ucha radyjko muzykę gra bardzo ładnie, jednak jeśli chodzi o audycje, audiobooki, to troszkę za bardzo basowo, taki stłumiony jest ten głos, a możliwości regulacją equalizerem są praktycznie nijakie. Także przydałoby się trochę więcej elektroniki i większy, ładniejszy panel. Waga z akumulatorem spora, 8 kg. Pomijając te drobne niedogodności, jest to radio na budowę, a nie dla audiofila i w tym przypadku na pewno spełni swoją rolę. Mogłoby być tylko nieco tańsze. Inna sprawa, czy w dobie głośników Bluetooth i internetu bez ograniczeń, czy takie radio jest w ogóle potrzebne, ale to już kwestia indywidualna. Cześć!